Serwery Discord, na owych w tym filmie będę się opierał, lecz o tematyce FNAFowej. Wszystkie będą podzielone w rozdziałach, więc jak zaciekawią was tylko niektóre serwery, będziecie mogli wybrać to, co was zaciekawi. Fangon 3.26 to serwer FNAF-tubera Fagona. Na temat serwera wypowiedział się sam właściciel. Serwer zrobiłem pierwszy raz w 2020, bo mój kolega też miał i bardzo mi się to spodobało. Wywaliłem go po kłótni i stworzyłem nowy już pod nazwą Fangon. Był on całkiem aktywny, ale miałem spinę z wieloma osobami, jakie wtedy tam były. Jedną z nich był nawet Mickfighter. Zostałem tam praktycznie sam, więc postanowiłem go usunąć i zrobić nowy. Trzeci powstał w czerwcu 2021. Z tym mam najlepsze wspomnienia. Było tam dużo aktywnych osób w 2022, ale wydarzało się tam dużo dram i nasza grupka się rozsypała. Z tamtych czasów zostały trzy osoby, no i ja. Potem serwer był dosyć martwy przez parę miesięcy, ale teraz magia przyjaźni go odrodziła i można śmiało powiedzieć, że serwer żyje i ma się dobrze, love track. A wy możecie wbić na ten serwer, klikając w link umieszczony w opisie. FazPark to serwer niejakiego Mickfightera. Serwer jest dosyć świeży. Tutaj nam Mickfighter nie odpowiedział, ponieważ pewnie jest na jakichś wakacjach czy coś. Jestem ciekawy, jaka była jego historia, ale chyba się domyśl. Mickfighter pewnego dnia grał w Security Breacha i strzelał Fazerblasterem w Chikę. A ona mówiła, o kurde, FazPark! No i wtedy zaczął grać w Help Wanted 2, no i wtedy robił zabieg Helpiemu, który jest na banerze profilowym. Pomyślał sobie, kurde, co gdyby Helpy miał okulary? No i wtedy twórca tego rysunku napisał FazPark i dorysował Helpiemu okulary. Kocia Kawiarnia, czyli serwer Catsona, FNAF-tubera, o którym był mój poprzedni film. Więc jak nie wiecie, kim jest ten kot, to możecie obczaić. Tak samo jak owy serwer, o którym Catson powiedział kilka słów. Kilka. Wszystko zaczyna się od serwera dla znajomych, który po tym, jak na YouTubie mi się udało, zmienił się na serwer dla widzów. Nazywał się Pole Kartofli, lecz przez to, że mój kanał opierał się o FNAF, nazwa została zmieniona na tylko FNAF. Za pierwszy serw głównie odpowiadałem ja oraz Koksu, mój były serwer. To tam też poznałem Omionka, który na tamten czas pełnił stanowisko moderatora. Ciekawostka, zrekrutował go Koksu. Czas mijał, a ja nawet tam poznałem miłość życia, która fartem mieszkała niedaleko mnie, co dawało mi nadzieję na zakończenie w stylu żyli długo i szczęśliwie. Ważne do dodania jest też to, że serwer w trakcie zmienił nazwę na Kartoflan. Niestety wtedy przyszła pierwsza drama z moim starym przyjacielem. Drama była bardzo mocna i omal nie doszło przez nią do tragedii, ale mniejsza. Serw oraz mój związek nie przetrwały tej próby i zrobił bum bum, czy słyszysz ten Dobra, idziemy dalej. Po tej akcji zrobiłem drugi serw przy pomocy Billa, czyli osoby, która zajęła miejsce Coxa. Lecz ten serw pociągnął 2 miesiące. I też zrobił boom boom przez dramę z moderacją. Po tym wszystkim powstał trzeci serw, też przy pomocy Billa. Akurat tam wszystko zaczęło wracać do normy i zaczynało być jak kiedyś. Niestety ja, wyniszczony przeszłością, miałem swoje odpały, które sprawiały, że serw szedł ku zagładzie. W międzyczasie poznałem Wafla, który został zrekrutowany przez Billa na stanowisko moderatora. Lecz pewnego dnia, podczas mniejszej afery, psycha mi padła i chciałem już raz na zawsze zamknąć ten serwer i nie wracać do tego. I tak oto trzeci kartofland, jeden z lepszych, upadł. Po tym wszystkim siedziałem sam bez nikogo i rozmyślałem nad życiem. Zdałem sobie sprawę, że ten serw to coś więcej dla mnie niż tylko jakiś tam serw. To byli ludzie, którzy razem tworzyli zgraną ekipę znajomych. Dlatego zdecydowałem się na zrobienie kolejnego serwa, ale nie chciałem wracać do nazwy Kartofland po tym wszystkim. Wraz z Billem poprosiliśmy Wafla, by zrobił dla nas serw o nazwie Mlsoland. Nazwa taka wzięła się stąd, że nazywam często swoich widzów misiami. A przynajmniej wtedy tak było. Wszystko szło jak po maśle. Nic nie zapowiadało tego, co zaraz miało się stać. Ale znów przez słabą psychę oraz kłótnię z ludźmi i wysadziłem serwa. Na tym etapie to już śmieszne jest, wiem. Faktycznie. Po tym wszystkim myślałem, że nie będę już otwierał nigdy własnego serwera Discord. To był też moment, kiedy zrobiłem przemianę z Kartoflixa na Catsona. Postanowiłem, że będzie to nowy start. I dopiero po momencie, jak przepracowałem ze sobą wszystkie moje problemy, to postanowiłem zrobić kolejny serw. Wiele osób tego chciało i nie mogłem ich zawieść. I tak oto powstała Kocia Kawiarnia, czyli serw, który jest po dziś dzień. Jest to najlepszy serw z tych wszystkich, bo nie ma na nim już dram, patoli oraz innych złych rzeczy. Jestem dumny z tego, jak teraz to wygląda. A co do przyszłości, to ważne jest to, by wyciągać z niej lekcje i uczyć się na nich. Ja uważam, że taką lekcję wyciągnąłem. Przez cały ten czas myślałem, że problem jest w serwie, nie widząc, że tak naprawdę to moje zachowanie było problemem. Dzięki swojemu serwowi Discord poznałem wiele wspaniałych osób oraz oni poznali siebie. Serce mi się kraja, jak ludzie mówili, jak ważne dla nich było to miejsce. Kocham każdego, kto mógł przeżyć chociaż część tej zwariowanej przygody. Mam nadzieję, że to nie jest zbyt sporo informacji na raz. Starałem się jak najkrócej się da. Man. Tak. No więc ogólnie historia kociej kawiarni jest pojebana i na koncie miała sporo dram. Ale ogólnie jakbyście się kiedyś chcieli napić kawy w kociej kawiarni, to nieważne. No i to jest koniec pierwszej części. Niedługo na kanale uświadczycie ciąg dalszy. Ale podsumowując, linki do wszystkich serwerów, które zostały pokazane w tym filmie, znajdziecie w opisie. A teraz życzę wam miłego dnia, miłej nocy i miłego życia.